Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale cryptomining kropka com kropka p l i zapraszam Was do subskrypcji tego kanału oraz do zaglądania na naszą stronę internetową i czytania wiadomości na temat y, kryptowalut, które da się wydobywać metodą y, Proof of Stake i masternodami i wiele, wiele innych ciekawych informacji, kraniki i co ciekawsze airdropy i inne ciekawe newsy. Dzisiejszym y, tematem będzie SimplePosPool. Zobaczymy, jak po miesiącu wyniki dalszego kopania N R G na SimplePosPool. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, poczytajcie nowe newsy na temat y, kryptowalut takie jak VeChain, Wager, Miracle Energy, D B Project, Force, Zcoin i I O S Token. I jeszcze ranking top dziesięć staking Masternode Coins, Coins tydzień ósmy stakowania i masternodów, jakie, które osiągnęły najlepsze wyniki. I StakeCube po ataku wszystko wróciło do normy. Wszystko, tam co ukradli, nie było za dużo. Yy, ludzie odzyskali wszystkie swoje kryptowaluty. Z tej, yy, ich kryptowaluta flagowa StakeCube, StakeCube'a to jest S C C, S C C, to co ukradli, został łańcuch odcięty, yy, czyli po prostu złodzieje nic z tego nie skorzystali. Na nowo, na nowym łańcuchu wszystko jest poprowadzone, także masternody można już wrzucać śmiało, wszystko ładnie kopie. Także nie było wielkich jakichś tam strat, bo StakeCube jest, nie dość, że jest ubezpieczony, to jeszcze jest specjalny taki zrobiony magazyn, gdzie magazynują całkowicie oddzielnie kryptowaluty takie jak Bitcoin, S C C i inne w ogóle kryptowaluty. Także dobry sposób na złodziei, bo nic nie ten. I tak powinny inne pule robić i w ogóle inne kopalnie, czy nawet yy, giełdy kryptowalut, żeby mieć jakiś swój magazyn yy, w razie W. Też szybkie działanie i powoli coraz będą mieli trudniej hakerzy w ogóle coś, cokolwiek ukraść po takich miejscach giełdy czy jakieś pule. Także fajnie, fajnie, fajnie się zachowali. A ogólnie może być wzmożone, wzmożone mogą być ataki ogólnie na, na różne kopalnie, na różne giełdy, bo zbliża się halving i często przed wcześniejszym halvingiem cztery lata do tyłu tak samo sporo było odnotowanych ataków na różne miejsca. Dobra, przejdźmy do sobie do SimplePosPool.
I jesteśmy na SimplePosPool. Zobaczmy, ostatnim razem miesiąc temu około reinwestowałem sobie N R G. Inne kryptowaluty fajnie kopią i jestem zalogowany. Widzę, że już E S B C mogę też zreinwestować. Zaraz to zrobimy, ale przejdźmy sobie na N R G. To już, już pięć trzydzieści następnego, następne jest do zreinwestowania. Klikam sobie na Masternode, zobaczymy sobie ile, które wolne są. Robię na telefonie, bo większość osób używa telefonu. I tak, y, numer piąty Masternody ma tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery sloty wolne, także tutaj zakupimy. Prawdopodobnie widzę, że w innych jest zajęte. Mam y, część swoich kryptowalut y, N R G wrzucone w Masternode numer sześć i numer cztery. Także dajemy tutaj i przepisujemy tą kap-, kapcztę. cztery, trzy, jeden. Tak, poszło, sprawdzimy sobie teraz. Jest sto dwadzieścia pięć coinów. Zaczynałem ze sto dziesięcioma. Minęło niecałe, niecałe bez paru dni, trzy miesiące, piętnaście sztuk ukopanych N R G, czyli w sumie fajny winy, wynik, bo w trzy miesiące piętnaście sztuk ze stu dziesięciu, no to jest elegancko, dalej będzie kopać, teraz będzie coraz, coraz szybciej mi to kopało. I tak to wygląda. Wejdziemy jeszcze sobie, zreinwestujemy tego S B C. Przy okazji, jak tu jestem, dziesięć sztuk akurat tutaj jest. Yy, w Golda wrzucimy. Zobaczymy, czy jest wolny. Jest tutaj. Jest slotów wolnych pięćset dziewięćdziesiąt pięć. sześć, dwa, cztery, dwa, cztery. Tu akurat fee jest. I co, poszło czy nie poszło? I chyba nie poszło mi. Dobra, jeszcze raz. sześć, dziewięć.
A, czyli musiało pójść wcześniej, bo mi pisze, że nie ten, coś, no dobra. Zaraz sprawdzimy sobie w masternody. Yy, moje masternody. I tak. Tak, zakupiona jest, jest dziesięć S B C i pięć Energy, dobra. Także wszystko działa sprawnie. Dalej będzie coraz więcej kopało. Także na SimplePosPool jest fajnie. Yy, tu oni są trochę może, jak to można powiedzieć, yy, mniej narażeni na jakieś ataki, bo wszystkie wypłaty są prowadzone ręcznie. Czasami można się denerwować, że od razu się po wypłacie te i potwierdzeniu maila te kryptowaluty szybko nie trafiają na nasze na przykład giełdę czy tam inne portfele, gdzie chcielibyśmy. Tylko trzeba poczekać tam dwie godziny, cztery godziny, to zależy, jak szybko admini zare-, zareagują na wypłatę, ale jest na tyle bezpieczniej, że właśnie są te wypłaty robione ręcznie i mogą, y, bardziej to zweryfikować, czy czasem to nie jest jakiś, y, ktoś lewy na naszym koncie się włamał, czy, czy gdzieś jakiś haker chciałby wypłacić. Także fajnie tu śmiga. Widzicie, że mi tak oglądaliście wcześniejsze filmiki, wszystkiego, wszystkiego przybywa. I Bira, i Sinsa, i S B C, Energy. Pomału, pomału wszystko zaczyna latać coraz, jak to można powiedzieć, więcej. I wiele, i wiele innych kryptowalut, które właśnie wy też, no niektórzy kopiecie różne kryptowaluty, które ja na przykład nigdy bym nie, na przykład nie zacząłbym, bo na przykład nie, nie sprawdzałem jakichś tam, y, danych kryptowalut. To wszystko leci, niektóre kryptowaluty właśnie z poleceń. A z poleceń jest tak, przypomnę jeszcze raz, że, y, wszystko to, co zyskuje SimplePosPool, czyli przy posie trzy procent biorąc z naszych naliczeń, przy masternodach około pięć procent z naszych naliczeń, albo jest, niektóre masternody są płatne w Dogecoinach fee, to do nas trafia dopiero z tych, z tych zysków firmy. W zależności, który level tych poleconych jest tam dziesięć procent, pięć procent, pięć procent, trzy procent, jeden procent, to trafia z zysków firmy, a nie bezpośrednio z poleconych, jak to można powiedzieć. Czyli te naliczenia są drobne, nie są to jakieś Bóg wie jakie, y, sumy, y, od y, osób, jak to można powiedzieć, poleconych, ale zawsze, zawsze coś do przodu, zawsze coś wpada. Także niektóre kryptowaluty można, by, można rozpocząć, jeżeli ktoś poleca praktycznie za darmo, bo nie, sami nie wiecie, co inne osoby będą kopać na danych pulach. Także zapraszam bardzo na, do oglądania filmiku, zapraszam jeszcze raz do zaglądania na naszą stronę, czytania newsów, przeglądania informacji, które są dość często wrzucane na naszą stronę. I to by było chyba na tyle. Trzymajcie się i do następnego filmiku. Hej!
I see you, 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 I see you.